Cisi strażnicy. Komandor Ilingarise wpatrywał się w odczyty czujników z rosnącym przerażeniem. Nie można było pomylić wzoru sygnatur energetycznych zbliżających się do stacji granicznej. Voidborn je znalazł. Jak długo? Zapytała. Jej głos był spokojny, mimo strachu ściskającego jej pierś. Porucznik Quaim Ossi sprawdził konsolę. 30 minut, może mniej. Ich silniki przekraczają prędkość, którą uważaliśmy za maksymalną. Stacja Frontier wisiała w próżni na skraju ludzkiej przestrzeni, oficjalnie klasyfikowana jako naukowa placówka badająca zjawiska gwiezdne. Nieoficjalnie służyła jako wczesny system ostrzegawczy ludzkości, strażnik obserwujący zagrożenia z niezbadanych regionów poza nią. Istnienie stacji było znane galaktycznemu konklawe, luźnej koalicji gatunków kosmicznych, które dominowały w tym sektorze. Ale nie zwracali oni uwagi na to, co uważali za prymitywny gatunek stawiający pierwsze kroki w przestrzeni międzygwiezdnej. To jest pseudoludzkość w porządku. Rozpocząć protokoły ewakuacji dla personelu nie będącego niezbędnym, rozkazała Alina, i przygotować nadajnik kwantowy. Załoga mostka wymieniła nerwowe spojrzenia. Nadajnik kwantowy był zarezerwowany tylko do jednego celu, aby ostrzec Ziemię w przypadku kataklizmu. Przez 15 lat od założenia Frontier Station nigdy nie był używany. Jesteś pewien, komandorze? Zapytał główny inżynier Takashi Himura. Gdy tylko ten sygnał zostanie wysłany. Jestem świadoma konsekwencji, szefie, odpowiedziała Elena. Ale Voidborn nie są tutaj, aby zawierać przyjaźnie. To okręty wojenne, a nie statki dyplomatyczne. Wszyscy na stacji wiedzieli o Voidborn. Kapłani wywiadu opisali ich jako jeden z młodszych gatunków kosmicznych, ale niezwykle agresywnych. Terytorialni drapieżcy, którzy postrzegali inne świadome życie jako konkurencję do wyeliminowania lub zasoby do zebrania. Trzy inne cywilizacje już uległy ich ekspansji w ciągu ostatniej dekady. Kapsuły ewakuacyjne są gotowe, meldowała szefowa ochrony Maja Diaz, ale nie wszystkie wyjdą, zanim przybędą Voidborn. Alina ponuro skinęła głową. Wiem, musimy kupić im czas. Podeszła do konsoli Central Command i położyła dłoń na skanerze biometrycznym. Ukryty schowek otworzył się, odsłaniając małe urządzenie z pojedynczym czerwonym przyciskiem, chronionym przezroczystą osłoną.
Dowódca Raj jest autoryzacją Sierra Echo, November, Tango India, November Echo Lima, inicjowanie protokołu powrotu do domu. Pokrywa zsunęła się z cichym kliknięciem. Alina wzięła głęboki oddech i nacisnęła przycisk. Głęboko w stacji nadajnik kwantowy zaczął brzęczeć, by żyć. W przeciwieństwie do konwencjonalnej komunikacji, która opierała się na falach elektromagnetycznych lub nawet wybuchach tachionowych, nadajnik kwantowy wykorzystywał splątanie kwantowe, umożliwiając natychmiastową komunikację na dowolną odległość. Technologia ta była rzadka i zazdrośnie strzeżona, daleko poza tym, co galaktyczne zgromadzenie uważało za posiadane przez ludzi. Wiadomość wysłana, potwierdzona przez oficera łączności Lin Wei. Ziemia potwierdziła odbiór. Teraz trzymamy linię, powiedziała Elena, odwracając się w stronę swojej załogi. Każda minuta, w której ich opóźniamy, to kolejna bezpieczna kapsuła ratunkowa. Skromne środki obrony stacji zostały uruchomione. Garść baterii laserowych i generator tarczy magnetycznej, o których wszyscy wiedzieli, że nie wytrzymają walki z oddaną flotą wojenną. Nie mieli wygrać tej walki. Mieli umrzeć z godnością i celem. Na głównym ekranie flota pustki wyłoniła się z ciemności kosmosu. 12 statków, ich kadłuby były nakrapiane szaro-zielone, które zdawały się pochłaniać, a nie odbijać światło, ruszyły z drapieżną gracją w stronę stacji. Ich organiczny wygląd przypominający głębinowe drapieżniki przyniósł im miano wśród ludzkich służb wywiadowczych. Oni nas wzywają, oznajmiła Lin, a w jej głosie słychać było zaskoczenie. Przekaż im, rozkazała Elena, poprawiając mundur. Ekran migotał, a Elena po raz pierwszy zobaczyła dowódcę unoszącego się w próżni. Twarz obcego przypominała skrzyżowanie rekina i ośmiornicy, z wieloma oczami osadzonymi w grzbietach nad ustami, otoczonymi mackowatymi wyrostkami, które poruszały się nieustannie. Jego skóra lśniła metalicznym połyskiem pod światłami mostka. Ludzka placówka, powiedział stwór, a jego słowa zostały przetłumaczone przez komputer na płaski, pozbawiony emocji głos.
Zostałeś wykryty na terytorium ekspansji niesionej przez pustkę. Poddajcie swoją placówkę i przygotujcie się na przetwarzanie. Opór spowoduje natychmiastowe zakończenie. Elina spokojnie spotkała się wzrokiem z obcym. To jest dowódca Elina Reyes ze stacji Frontier. Jesteśmy pokojową placówką naukową w neutralnej przestrzeni, zgodnie z traktatami granicznymi galaktycznego konklawe. Wasza obecność tutaj z okrętami wojskowymi stanowi akt agresji. Macki dowódcy urodzonego w próżni zafalowały w czymś, co mogło być rozrywką. Traktaty konklawe są nieistotne. Wasz gatunek nie jest godny uwagi. Wasza technologia jest prymitywna, wasza liczba nieistotna. Zostaniecie przetworzeni lub wyeliminowani. Odrzucamy wasze warunki, odpowiedziała po prostu Alina. I powinienem cię ostrzec, ludzkość nie jest ani tak prymitywna, ani tak nieistotna, jak ci się wydaje. Komunikacja nagle się urwała. Kilka sekund później stacja zadrżała, gdy pierwsza salwa ognia z broni uderzyła w tarczę. Tarcze na 70%, zameldował oficer taktyczny Shen. Testują nas. Oddajcie ogień, wszystkie baterie, rozkazała Alina. Namierzcie ich okręt wiodący. Lasery stacji wystrzeliły, trafiając okręt flagowy Voidborn. Uszkodzenia były minimalne, ale wystarczyły, by wywołać reakcję. Statki obcych rozproszyły się, przyjmując formację ataku. Status ewakuacji, zażądała Alina. 42% nieistotnego personelu w drodze, poinformowała Maja. Stronki są stale wystrzeliwane. Kolejna eksplozja wstrząsnęła stacją, tym razem mocniej. Konsole zaiskrzyły, a na mostku włączyło się oświetlenie awaryjne. Osłony na poziomie 40% i zawodzące, zawołał Jen. Koncentrują ogień na naszych systemach obronnych. Elena chwyciła krawędź konsoli dowodzenia. Jak długo jeszcze? Jej pytanie zostało przerwane, gdy tablica czujników wybuchła alertami. Sama przestrzeń wydawała się zniekształcać w punkcie 5000 kilometrów od stacji. Gwiazdy rozmywały się i rozciągały, jakby przyciągane do osobliwości. Co to do cholery jest? Wyszeptał Quain. Zniekształcenie się rozszerzyło. Co to do cholery jest? Wyszeptał Quain.
Zniekształcenie się rozszerzyło, tworząc idealne koło poskręcanej przestrzeni o średnicy około 2 kilometrów. Z tej anomalii przestrzennej coś zaczęło się wyłaniać. Najpierw pojawił się Pro, smukły, czarny jak noc i naszpikowany systemami uzbrojenia, jakich załoga stacji nigdy nie widziała na statkach ludzkich. Następnie reszta statków ślizgnęła się w normalną przestrzeń z niemożliwą gracją dla czegoś tak masywnego. To był niszczyciel, ale niepodobny do żadnego z publicznie uznanych flot Ziemi. Na jego kadłubie nie było żadnych oznaczeń, poza pojedynczą, stylizowaną błyskawicą wymalowaną na boku w głębokiej karminowej tonacji. IFF identyfikuje go jako IFS Thunderbolt. Lin meldowała, a jej głos drżał z emocji. Earth Fleet Special Division. Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, pojawiły się dwa kolejne zniekształcenia przestrzenne, wyrzucając dodatkowe statki, jeden większy od Thunderbolt, drugi nieco mniejszy. Ich konstrukcja była podobna. Drapieżne, zgrabne i niewątpliwie zbudowane do wojny. Perseusz i Artemida. Lin ich rozpoznała. Tam witają flotę Voidborn. Włącz głośnik, rozkazała Alina, ledwie ośmielając się uwierzyć w to, co widzi. Nowy głos, zimny i precyzyjny, wypełnił mostek. Statki Voidborn to kapitan Marcus Chen ze statku Earth Fleet Thunderbolt. Angażujesz się w ludzką instalację naruszającą terytorium, które rości sobie protektorat Sol. Wyłącz broń i natychmiast się wycofaj. Odpowiedź dowódcy Voidborn nadeszła szybko. Nieznane statki, ten sektor jest roszczony do ekspansji Voidborn. Twój prymitywny gatunek nie ma prawa do wydawania żądań. Odejdź albo zostaniesz zniszczony wraz z posterunkiem. Zapadła cisza, a potem znów rozległ się głos kapitana Chena, zawierający ledwie cień tego, co mogło być oczekiwaniem. Bardzo dobrze. Dokonałeś wyboru. To, co wydarzyło się później, wydarzyło się tak szybko, że Alina ledwo mogła za tym nadążyć. Trzy statki ziemne poruszały się z niemożliwą prędkością. Ich silniki zostawiały ślady niebiesko-białej energii, gdy przyspieszały w kierunku floty unoszącej się w próżni. Z przedniej części piorunów wystrzelił impuls energii, nie laser ani plazma, ale coś, co zdawało się zniekształcać samą strukturę przestrzeni wokół niego i uderzyło w unoszący się w próżni okręt flagowy.
Statek kosmiczny nie eksplodował. Zamiast tego jego kadłub zdawał się ściskać do wewnątrz, jakby został zmiażdżony przez niewidzialną rękę. Wtórne eksplozje rozchodziły się wzdłuż jego długości, gdy statek zgniótł się jak aluminiowa puszka w pięści olbrzyma. Pozostałe statki przenoszone przez pustkę rozproszyły się, porzucając atak na stację, aby skupić się na tym nowym, niespodziewanym zagrożeniu. Wystrzelili broń w idealnej koordynacji, wiązki energii zbiegające się z piorunem z wielu wektorów. Ludzki statek nie próbował się uchylić. Ogień wroga uderzył w jakieś pole obronne, które rozbłysło jasnoniebieskim blaskiem, pochłaniając energię bez widocznego efektu. Mój Boże, szepnął Quain, co my widzimy? Elina nie miała odpowiedzi. Nic w znanym ludzkości arsenale technologicznym nie mogło wyjaśnić tego, czego byli świadkami. Trzy statki Ziemi poruszały się przez formację pustki niczym wilki wśród owiec. Ich systemy uzbrojenia unieruchamiały lub niszczyły statki obcych z chirurgiczną precyzją. W ciągu kilku minut było po wszystkim. Z 12 statków pustki 8 zostało zniszczonych, 3 dryfowały bezsilnie, a ostatni próbował uciec, ale został unieruchomiony przez precyzyjny atak Artemidy. Zostaliśmy powitani przez Thunderbolt, oznajmiła Lin, a jej ręka drżała, gdy przyjmowała transmisję. Na ekranie pojawił się kapitan Marcus Chen, mężczyzna po 50 z krótko przyciętymi siwymi włosami i zachowaniem kogoś przyzwyczajonego do dowodzenia. Jego mundur był nieznany, czarny ze srebrnymi wykończeniami, z insygniami, których Alina nie rozpoznała. Komandorze Reyes, skinął głową na powitanie. Thunderbolt zacumuje do Frontier Station za 15 minut, aby udzielić pomocy i ewakuować personel. Twoje działania tutaj uratowały niezliczone życia. Dobra robota. Personel. Twoje działania tutaj uratowały niezliczone życia. Dobra robota. Kapitanie, odpowiedziała Elena z trudem znajdując słowa. Dziękuję za ratunek, ale czym jest Thunderbolt? Kiedy Ziemia rozwinęła tę technologię? Wyraz twarzy Chena pozostał neutralny, ale w jego oczach pojawiła się odrobina dumy. To, dowódco, długa historia. Taka, którą galaktyka ma się wkrótce dowiedzieć. Grzmot i błyskawica. Taras widokowy Thunderbolta zapewniał panoramiczny widok kosmosu, który w normalnych okolicznościach zapierałby dech w piersiach.
Teraz, gdy dowódca Alina Reyes stała obok kapitana Chena, obserwując ewakuację ostatnich członków personelu jej stacji, mogła skupić się tylko na cmentarzysku statków unoszących się w próżni. Jak długo Ziemia ukrywała ten poziom technologii? Zapytała w końcu. Chen splótł ręce za plecami. Jego postawa była wojskowa, idealna od pierwszego kontaktu w zasadzie. Kiedy nasze sondy po raz pierwszy napotkały transmisję obcych 70 lat temu, przywódcy Ziemi podjęli strategiczną decyzję. Przedstawimy się jako młody, niewyrafinowany technologicznie gatunek, jednocześnie potajemnie przygotowując się na możliwość, że galaktyka może nie być tak gościnna, jak się spodziewaliśmy. 70 lat. Alina pokręciła głową z niedowierzaniem. To niemożliwe. Skok technologiczny już się rozpoczął, przerwał jej Chen. Publiczne podręczniki historii odnotowują, że fizyka kwantowa napotkała przeszkody na początku XXI wieku. Prawda jest taka, że teoretyczne przełomy w zunifikowanej teorii pola doprowadziły do praktycznych zastosowań, których ogół społeczeństwa nigdy nie zobaczył. W momencie, gdy wykryliśmy sygnały obcych, opracowaliśmy już to, czego ogół społeczeństwa nigdy nie widział. W momencie, gdy wykryliśmy sygnały obcych, opracowaliśmy już podstawy manipulacji grawitacją, broni energetycznej i podróży szybszych od światła. Elena odwróciła się, by stanąć z nim twarzą w twarz. I Thunderbolt. Te statki nie zostały zbudowane z dnia na dzień. Silent Fleet rozwija się od 40 lat, odpowiedział Chen. Budowany w tajnych obiektach w całym zewnętrznym układzie słonecznym. Thunderbolt jest w rzeczywistości jednym z naszych starszych statków. Podszedł porucznik, oferując Chenowi tablet z danymi. Szybko go zeskanował i skinął głową. Voidborn wysłali sygnał SOS, poinformował Elenę. Ich macierzysta flota się mobilizuje, jak się spodziewano. Jak się spodziewano? Zapytała Elena. Usta Chena wygięły się w cienkim uśmiechu. Dowódco, to czego byłeś dziś świadkiem, nie było po prostu misją ratunkową. To była pierwsza faza operacji planowanej przez dekady. Voidborn systematycznie eliminują to, co uważają za niższe gatunki od pokoleń. Wywiad wskazuje, że ludzkość była następna na ich liście.
Gestem poprosił ją, aby poszła za nim do wyświetlacza taktycznego. Pokazywał setki punktów świetlnych pojawiających się w pobliskich sektorach kosmosu. To statki floty Ziemi ujawniające się w całej galaktyce, wyjaśnił Chen. Ujawniające się w całej galaktyce, wyjaśnił Chen. Jednocześnie z naszym zaangażowaniem tutaj, 37 innych statków ludzkich porusza się, aby chronić nasze placówki i sojuszników. Cicha flota nie jest już cicha. Elina wpatrywała się w wyświetlacz, próbując pojąć skalę tego, co widziała. Galaktyczne Zgromadzenie uzna to za agresję, być może początkowo, Chen się zgodził. Ale wkrótce zrozumieją nasz prawdziwy cel. AI statku ogłosiła przychodzący przekaz z dowództwa Ziemi. Wyświetlacz taktyczny został zastąpiony obrazem surowej kobiety po 60 w mundurze admirała. Kapitanie Chen, powitała go. Faza pierwsza zakończona. Wszystkie grupy bojowe Voidborn zostały zneutralizowane przy minimalnych stratach. Konklawę poprosiło o sesję nadzwyczajną. Zgodnie z przewidywaniami. Admirał Harris, odpowiedział Chen. Dowódca Rice z Frontier Station jest ze mną. Jej ostrzeżenie dało nam idealną okazję. Admirał Harris skinął głową w stronę Aliny. Twoja służba zostanie zapamiętana, dowódco. Kapitanie, natychmiast udasz się na stację Konklawę. Zespół dyplomatyczny jest już gotowy w drodze. Czas, aby ludzkość oficjalnie przedstawiła się galaktyce. Transmisja dobiegła końca, a Chen zwrócił się do Aliny. Za chwilę będziesz świadkiem historii, komandorze. Dołączysz do mnie? 48 godzin później Alina znalazła się na pokładzie Thunderbolta, gdy zbliżał się do stacji Konklave, ogromnej pierścieniowej budowli, która służyła jako neutralne miejsce spotkań kosmicznych cywilizacji galaktyki. 5 innych statków Ziemi zajęło pozycję w pobliżu. Ich obecność wywołała widoczny niepokój wśród różnych statków obcych w pobliżu. Prom dyplomatyczny przewiózł Elenę, kapitana Chena i niedawno ujawnione ciało dyplomaty Ziemi na stację. Gdy szli przez wielkie korytarze, przedstawiciele kilkunastu obcych gatunków obserwowali ich z wyrazami twarzy od ciekawości po jawny strach. Sala konklawe była ogromnym amfiteatrem z kabinami delegacji rozmieszczonymi w koncentrycznych kręgach wokół centralnej platformy do przemawiania.
Alina zajęła miejsce obok Chin w kabinie ludzkiej delegacji, która wcześniej była jedną z najmniejszych i najmniej eksponowanych. Dziś została przeniesiona do wewnętrznego kręgu. Sesja rozpoczęła się od oskarżeń. Przedstawiciel Voidborn, wysoko postawiony admirał, którego macki wiły się z ledwo powstrzymywaną wściekłością, zażądał sankcji wobec ludzkości za jej niesprowokowaną agresję i technologiczne oszustwo. Delegat Azaran, istota krystaliczna, która pełniła funkcję obecnego moderatora Conclave, potwierdził skargę i zaprosił przedstawiciela Ziemi do odpowiedzi. Ambasador Sara Chen, niespokrewniona z kapitanem, jak dowiedziała się Alina, weszła na centralną platformę. W przeciwieństwie do personelu wojskowego, miała na sobie zwiewne szaty w kolorze głębokiego błękitu, ozdobione nowym emblematem Ziemi. Stylizowana planeta z piorunem w środku. Szanowni delegaci galaktycznego konklawe, zaczęła. Jej głos był spokojny, ale niósł się po całej izbie. Ludzkość stoi dziś przed wami nie jako agresorzy, ale jako obrońcy. Przez 70 lat obserwowaliśmy działania konklawe, prezentując się jednocześnie jako młody, rozwijający się gatunek. Gestem wskazała i wokół komnaty aktywowały się holograficzne wyświetlacze, pokazujące nagrania ataków na inne cywilizacje w próżni. To, co tu widzicie, to systematyczne ludobójstwo trzech gatunków podróżujących w kosmosie w ciągu ostatniej dekady. Gatunków, które zwróciły się do tego właśnie ciała o ochronę i otrzymały tylko puste banały. Szepty rozeszły się po komnacie, gdy nagranie trwało, pokazując zniszczenia dokonane przez Voidborn. Wielu delegatów wierciło się niespokojnie na swoich miejscach. Wielu delegatów wierciło się niespokojnie na swoich miejscach. Następnym celem Voidborn była ludzkość. Ambasador Chen kontynuował. Ich atak na naszą stację graniczną był zaledwie pierwszym krokiem w zaplanowanej kampanii eksterminacji. Odpowiedzieliśmy nie tylko po to, by chronić siebie, ale by położyć kres zagrożeniu, jakie stanowią dla wszystkich rozwijających się cywilizacji. Admirał Voidborn podniósł się ze swojego miejsca, a tłumacz głosowy przekazał jego furię.
To są wymysły. Obecność ludzi w tym sektorze była prowokacją. Uzyskaliśmy dostęp do archiwów dowództwa wojskowego, przerwała ambasador Chen, a jej głos stał się twardszy. Wasz gatunek wyeliminował 17 cywilizacji w ciągu ostatniego stulecia. Dowody zostały przedstawione wszystkim członkom konklawe. Odwróciła się, by zwrócić się do całego zgromadzenia. Ludzkość ukryła nasz postęp technologiczny nie z oszustwa, ale z roztropności. Obserwowaliśmy, jak to ciało traktowało wschodzące gatunki jako ciekawostki w najlepszym razie, a jako zasoby do eksploatacji w najgorszym. W komnacie zapadła cisza, gdy ambasador Chen kontynuował. Dziś ujawniamy się w pełni. Cicha flota teraz jest strażnikiem nie tylko ludzkości, ale wszystkich gatunków, które pragną rozwijać się bez strachu przed drapieżnikami lub eksploatacją. Krystaliczna forma moderatora Azerin mieniła się tym, co mogło budzić obawy. Ambasadorze Chen, podczas gdy dowody przeciwko Voidborn są przekonujące, wasz gatunek nie ma prawa mianować się galaktycznym protektorem. Takie działania muszą zostać zatwierdzone przez Conclave. Z całym szacunkiem, moderatorze, odpowiedział Chen. Conclave wykazało niechęć do wypełniania tej roli. 17 wymarłych cywilizacji jest dowodem tej porażki. Ponownie wykonała gest, a holograficzny wyświetlacz zmienił się, pokazując aktualne pozycje floty Ziemi w całej galaktyce. Skala objawienia wywołała nowe fale uderzeniowe w zgromadzeniu. Skala objawienia wywołała nowe fale uderzeniowe w zgromadzeniu. Nie dążymy do podboju ani dominacji. Dążymy jedynie do tego, aby to, co stało się z tymi 17 cywilizacjami, nigdy więcej się nie wydarzyło żadnemu gatunkowi. Gdy implikacje dotarły do Aliny, zrozumiała, że struktura władzy galaktyki została nieodwracalnie zmieniona. Ludzkość, od dawna lekceważona jako nieistotny nowicjusz, ujawniła się jako prawdopodobnie najbardziej zaawansowany technologicznie gatunek w znanej przestrzeni. W kolejnych dniach Konklawe niechętnie uznało dowody przeciwko Voidborn i nałożyło sankcje. Co ważniejsze, założyli nową Radę Ochronną, której członkiem założycielem była ludzkość. Silent Fleet została formalnie uznana za siły pokojowe upoważnione do interwencji przeciwko egzystencjalnym zagrożeniom dla rozwijających się cywilizacji. Stojąc na pokładzie obserwacyjnym Thunderbolta, który przygotowywał się do opuszczenia stacji Conclave, Elena odkryła, że dołączył do niej kapitan Chen.
Zastanawiając się nad twoim nowym zadaniem, zapytał. Elena pokręciła głową. Nie, panie. To po prostu dużo do przetworzenia. Wczoraj dowodziłem małym posterunkiem obserwacyjnym. Dziś zostaję mianowany oficerem łącznikowym Rady Ochronnej. Chen skinął głową. Niewielu było bardziej wykwalifikowanych. Stałeś twardo naprzeciw Voidborn, kiedy myślałeś, że nie masz szans na przeżycie. To właśnie duch zbudował Silent Fleet. Co się teraz stanie? Zapytała Elena, obserwując, jak delegacja jednego z młodszych gatunków kosmicznych wsiada na pokład wahadłowca zmierzającego na Ziemię. Teraz. Chen lekko się uśmiechnął. Teraz zaczyna się prawdziwa praca. Odkryliśmy nasze karty i podczas gdy wiele gatunków jest zadowolonych z ochrony przed drapieżnikami, takimi jak Voidborn, inne są zaniepokojone nagłą zmianą równowagi sił. Odwrócił się, by spojrzeć w gwiazdy. Ludzkość nie zamierzała zostać strażnikiem galaktyki, komandorze Rajusie, ale czasami obowiązek nas znajduje, niezależnie od tego, czy go szukamy, czy nie. Sygnał SOS, który wysłałeś, nie tylko uratował twoją stację. Zasygnalizował początek nowej ery dla galaktyki. Gdy Thunderbolt uruchomił swoje silniki i przygotował się do stworzenia kolejnego zniekształcenia przestrzennego na swoją podróż, Alina nie mogła powstrzymać się od uczucia dumy i obaw. Ludzkość wyszła z cienia na galaktyczną scenę w spektakularny sposób. To, co nastąpiło później, miało zmienić losy niezliczonych cywilizacji. Wezwanie strażnika zostało odebrane i galaktyka nigdy nie będzie taka sama.